W te wakacje, jak co roku, zapraszamy serdecznie dzieci na warsztaty letnie. Są to warsztaty 8-godzinne dla dzieci w wieku od 7 do 10 lat. Pierwszy turnus rozpoczynamy już od 7 do 11 lipca i jest to temat sztuka w ogrodzie. Będziemy zwiedzać nasz piękny ogród muzealny. Następnie dzieci wykonają takie makiety ogrodu. Będą się bawić po prostu w małych architektów ogrodowych, w projektantów. Oprócz tego będziemy zwiedzać muzeum. Zapoznamy się z legendą o świętym Hubercie, która znajduje się w naszym muzeum i dzieci na podstawie tej legendy namalują swój własny witraż. Będzie również dużo prac związanych z ogrodem, czyli malowanie na plastrze drewna, na kamieniach. Oprócz tego wychodzimy również z dziećmi do kina, będziemy jechać do Zagrody Młyńskiej w Bogdańcu, do Korsakówki w Nadleśnictwie Kłodawa. Też pierwszy turnus od 7 do 11 lipca odbywa się w Zagrodzie Młyńskiej w Bogdańcu i to jest temat zagrodowe podróże małe i duże. Tam dzieci spotkają się ze strażakami, z kołem gospodyń wiejskich, czekają na nie warsztaty serowarskie.
Biblioteka przygotowała na wakacje przede wszystkim program dla dzieci i raczej nie w tym budynku, a w naszych filiach, czyli wszystkie filie miejskie zapraszają po kolei. Każda filia w każdym tygodniu będzie zapraszała dzieci na wydarzenia związane oczywiście z książką, zajęcia animacyjne, zajęcia plastyczne, bardzo różne. Na te zajęcia są zapisy telefoniczne. Te wszystkie informacje można znaleźć na naszej stronie internetowej. Cały program też tych wydarzeń w filiach miejskich jest rozpisany na lipiec i sierpień. Wszystkie zajęcia są bezpłatne. Stąd też właśnie obowiązują zapisy, ponieważ cieszą się one dużą popularnością. A nasza biblioteka, jeśli chodzi o budynek główny, przypomnę, będzie otwarta przez całe wakacje i również filie będą otwarte oczywiście, a budynek główny w godzinach od 10 do 17. W soboty nie będziemy w wakacje niestety otwarci i zapraszamy do wypożyczenia książek tu w budynku głównym, do zwiedzania naszych galerii na wszystkich poziomach, na parterze, na pierwszym piętrze, na drugim piętrze oraz też do zwiedzania willi Hansa Lehmanna. Mamy przygotowany specjalny, to się nazywa dzisiaj quest, czyli taką specjalną zabawę i na końcu można liczyć na mały upominek z biblioteki.
Na pewno Słowianka nie ma tak zwanego sezonu wakacyjnego, czyli takiego wyłączonego, nie odpoczywamy, pracujemy cały czas nieustannie. Na pewno i mocno, mocno wchodzimy z nowym produktem w okresie wakacyjnym, czyli organizujemy półkolonie. Będzie to łącznie 6 turnusów, startujemy już 30 czerwca.
Także wszystkich rodziców chętnych, którzy chcą po prostu na sportowo, żeby ich dzieciaki mogły sobie potrenować, nauczyć się pływać, pobawić się z nami, to na pewno bardzo serdecznie zapraszamy i te półkolonie będą organizowane z taką dużą dawką energii, sportu i zdrowego stylu życia.
W półkolonii uczestniczyć mogą dzieci w wieku od 6 roku życia do 12 roku życia. Zapewniamy tutaj obiad oraz drugie śniadanie dla naszych maluchów. Oferta jest bardzo bogata, bo mamy i Słowiankę, i arenę, i na Słowiance nauka pływania, tor przeszkód, zabawy w wodzie. I generalnie podchodzimy do półkolonii w ten sposób, żeby to była nauka poprzez zabawę. Jeśli chodzi o arenę, to na pewno będą tutaj spotkania z mistrzami naszych klubów AZS Gorzów oraz Cuprum Stilion Gorzów. Także wiele atrakcji czeka na dzieci, nie chcę też zdradzać wszystkiego, chcę, żeby to była dla nich niespodzianka, ale bez wątpienia to będą najlepsze półkolonie w mieście. Informacje dostępne są na stronie www.słowianka.pl, na naszych mediach społecznościowych i również na arenagorzów.pl.